Cześć kochani, witam Was z kolejnego wyjazdu. Sobota po południu udaliśmy się w stronę Krosna. Nasz najdalszy wyjazd ekstraligowy w tym sezonie. Jutro o godzinie 16:30 będzie mecz Wilki Krosno Stal Gorzów. Zobaczymy, jak będzie, bo daleka droga przed nami, więc na pewno będziemy jeszcze się łączyć z samochodu, może z jakiegoś postoju, może coś tam śmiesznego się wydarzy po drodze. Do zobaczenia, widzimy się później. Tak jak mówiłam, będziemy łączyć się z samochodu, ale uciekł nam jeden dzień, bo to już jest niedziela rano i jedziemy zwiedzać coś tam na miasto, zobaczyć, na Zamek Kamieniec. Do zobaczenia przy zamku.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
A taką mam nietypową fuchę właśnie w ogóle dzisiaj, bo kierowca ma defekt. Trzeba motory z busa wyciągnąć, coś tam mu dyszę przeczyścić, bo gaźnik trzeba sprawdzić właśnie, bo nie wiadomo, czy zostanie dopuszczony do zawodu, bo jak na obecną chwilę nie jest dopuszczony. O, taka sytuacja.
Małgosia, nasza szefowa myśl. Ale to
Kamieniec jest bardzo fajna miejscówka Mociumpanie, kuchnia na zgodę. Można coś zjeść, napić się chłodnego napoju, są lody dla dzieci, bardzo dobrze zjeść, bardzo dobrze się napić.
bardzo dobrze zjeść.
I bardzo dobre napoje są. Bardzo dobre napoje.
Smakowe bardzo są dobre napoje, także bardzo panu dziękujemy za gościnę i przekazujemy pamiątkę z Gorzowa,
I nie tylko dla dzieci.
Dokładnie.
taką jest szalik.
Polecamy pana Witka bardzo serdecznie, który jest szefem tego całego zamieszania tutaj i dla niego, który jest również kibicem żużla i w dniu dzisiejszym mówi też, niech wygra lepszy.
Tak.
Przekazujemy mu pamiątkę z Gorzowa. Panie Witku, gratulujemy.
Już, już wie kto wygra. Już wie kto wygra.
Dziękuję. Wygra lepszy.
Wygra lepszy. O, <laughs> to jest.
Dziękuję serdecznie. Niech wygra lepszy.
Ale foteczkę zrobimy jeszcze.
No to foteczkę jeszcze.
Dostaliśmy od pana restauracji Mociumpanie upominki. Bardzo miły, sympatyczny pan, także naprawdę polecamy, jeśli ktoś jest, zajechać, zajść.
Teraz będzie sytuacja tego typu, że...
Tak, jeszcze jest inny, ale jest z tyłu na zapleczu, bo to metanol wyższego kalibru. <laughs> O jest, nie na zapleczu mamy, proszę. Wotoho! Mówią, że smaczne. Może zdegustujecie i napiszecie, czy smaczna, może ktoś już degustował i wie. Przygody jakieś. A teraz jedziemy na rynek. O, chłopcy tam z tyłu rozmawiają. Jedziemy na rynek, poszukamy jakiegoś miejsca, żeby zjeść jakiś obiadek.
Coś wypijemy może? Jakąś watachę.
Żabkę musimy, tak, żabka to jest temat przewodni dziś.
Musimy sprawdzić w parku naszym, czy dobry metanol jest.
Mama kubek z lodem i jakiś...
Tak, dzisiejszy.
Mama kubek z lodem i jakiś...
No i jesteśmy pod stadionem Wilków Krosno. Idziemy razem z kibicami. A miło, przyjaźnie, wymienione poglądy. Proszę bardzo, pozdrawiamy z Gorzowa i zapraszamy na rewanż do Gorzowa.
Życzę miłego spotkania, było porządne ściganie.
<laughs> Dziękujemy i wzajemnie. Pełna kultura, nie ma jakiegoś poróżnienia. Zostaliśmy mile, mile przyjęci. A z takich ciekawostek stadion został wybudowany w 1951 roku. Co ciekawe, Stal Gorzów i Wilki Krosno, jako nazwa Wilki Krosno, nie spotkali się ani razu w żadnym meczu. Z KSM Krosno jechaliśmy 4 razy i 4 razy Stal Gorzów wygrała. A jak będzie dzisiaj? Zobaczymy. No, wygra lepszy. I oby było spokojnie, bez kontuzji. Jesteśmy na stadionie Wilków Krosno. Ładnie odremontowany. Na razie widzimy go ze strony zewnętrznej. Idziemy na stoisko, sklepik Wilków, żeby zobaczyć, kupić jakąś pamiątkę, szalik, koszulkę. Zobaczymy, co będzie. Mecz w Krośnie się troszkę opóźnia, czekamy na próbę toru. Po wczorajszych opadach mecz no niekoniecznie nadaje się do jazdy, tak twierdzą zawodnicy. Była rozmowa z sędzią zawodników, kierowników drużyn i chyba 2 czy 3 zawodników było. No czekamy na decyzję. Za 4 minuty ma być próba toru, no i zobaczymy. No wiadomo, że ludzie mówią, że żużel to nie szachy, no nie dajmy się zwariować. Jeśli ten tor faktycznie się nie nadaje do jazdy, to lepiej go przełożyć i odjechać bezpiecznie zawody. Także czekamy na próbę toru i na ostateczną decyzję. Do później. Na próbie toru z drużyny Wilków Krosno, Lebiediew i Milik, Jasiński Paluch.
Oj, będą motoru musieli pilnować, żeby nie wyrwało.
Dobrze, dawaj! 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 Dawaj jeszcze raz, dawaj! Kurwa, dawaj! Ja pierdolę, co oni tam tak szeroko szukają? Kurwa, dawaj!
Mecz w Krośnie kończy się po dziewiątym biegu, 26-28 dla Stali. No niestety tor nie nadawał się do jazdy, to nie były zawody żużlowe, ale korrida na motocyklach. No i z całym szacunkiem do wszystkich, którzy gdzieś tam z Krosna mogą mieć pretensje, no nie da się jeździć i normalnie odjechać takich zawodów, gdy tutaj na wyjściu z drugiego łuku motocykle podskakiwały właśnie jak na korridzie, także no szkoda, bo lepiej, żeby ten żużel był fajnym widowiskiem i fajnie odegraną zabawą dla kibiców, fajnie obejrzanym meczem. No, było dość sporo kibiców z Gorzowa, w daleki wyjazd i fajnie, bo to bardzo cieszy. Zresztą w Krośnie my sami nigdy nie byliśmy i żeśmy to już planowali od momentu, gdy Krosno weszło i było wiadomo, że jest w Ekstralidze. No my czekamy na to, czy nasi zawodnicy wyjdą nam podziękować. Zawodnicy z Krosna już poszli do swoich kibiców i podziękowali. My czekamy na stalowców. Myślę, że wyjdą. No, gdzieś tam sprawy organizacyjne trzymają jeszcze, a my czekamy na nich i miejmy nadzieję, że wyjdą. A my zostajemy w Krośnie do jutra, także do zobaczenia później.